Cześć! Kto z Was szuka wszystkiego, co najlepsze w monitorach? Monitorowego świętego grala? Oto on, maksymalnie wyposażony monitor dla najbardziej wymagających. Poprzeczka została zawieszona naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Proszę Państwa, przed Wami Predator X trzydzieści pięć. Predator X trzydzieści pięć nazwą nawiązuje do swojego poprzednika Predatora X dwadzieścia siedem, mniejszego dwudziestosiedmiocalowego, ale równie zaawansowanego. Predator X trzydzieści pięć za to ma trzydzieści pięć cali oraz zakrzywienie tysiąc osiemset R, które idealnie pasuje do wielkości tego ekranu. Rozdzielczość ekranu to W Q H D, czyli trzy tysiące czterysta czterdzieści pikseli w poziomie i tysiąc czterysta czterdzieści pikseli w pionie. Maksymalna częstotliwość odświeżania to dwieście herców, a czas reakcji to tylko cztery milisekundy. Matryca V A zapewnia bardzo szerokie kąty widzenia i jest to sto osiemdziesiąt stopni w poziomie, jak i w pionie. Monitor wyposażony jest w H D R certyfikowany przez VESA jako H D R tysiąc i to oznacza, że obraz może być wyświetlany z jasnością nawet tysiąca lumenów. Co ciekawe, jest to jeden z pierwszych monitorów kompatybilny z nową wersją technologii synchronizacji obrazów od Nvidia G-Sync Ultimate. We wcześniejszych wersjach G-Sync musieliśmy decydować, czy chcemy grać bez poszarpanych krawędzi, co zapewnia sama wersja synchronizacji, czy chcemy grać z bardzo dużym dynamicznym kontrastem, co zapewnia nam H D R. W tym modelu nie musimy się o to zupełnie martwić, ponieważ mamy te dwie rzeczy razem. Na tym monitorze nie ma mowy o nierównomiernym podświetleniu, czy też problemami z tak zwanym backlight bleedingiem, ponieważ posiada on pięćset dwanaście niezależnych stref podświetlenia, a każda strefa ma średnicę około dwóch i pół centymetra. Tutaj kryje się też tajemnica możliwości uzyskania tak dobrego H D R, ponieważ elementy, które są bardzo jasne i bardzo ciemne, mogą jednocześnie występować obok siebie. Na wyposażeniu monitora znajdziemy również wejście H D M I dwa zero, DisplayPort jeden cztery, pięć złączy U S B trzy zero oraz dwa głośniki o przyzwoitej mocy cztery watów każdy, a także wejście słuchawkowe preferowane jako źródło dźwięku przez większość graczy. Jeśli chodzi o monitor Predator X trzydzieści pięć, w tym materiale niestety to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się nasz film, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!